W województwie małopolskim strażacy przede wszystkim są fantastyczni. Do której jednostki by się nie pojechało, to czuć to poświęcenie i to powołanie. No dzisiaj myślę, że to dla mnie ogromny zaszczyt być w Ochotniczej Straży Pożarnej w Czernej, którą zawsze chciałam poznać. No pierwszą osobą, którą stąd poznałam, był druh dyrektor Łukasz Smułka. Cieszę się, że są tacy ludzie, którzy wyrośli i wiedzą, co to jest służba dla drugiego człowieka. Szczególnie ta piękna społeczna służba. I cieszę się, że dzisiaj się spełnia chyba to największe marzenie strażaków ochotników, żeby mieć nowy, sprawny samochód, bo im się to należy. Oni muszą mieć taki sprzęt, który przyniesie im bezpieczeństwo podczas działań, no i będą skutecznie nieść pomoc tym, którzy będą na nich czekali. Mam nadzieję, że ten samochód będzie im długo służył, nie będzie ich ostatnim nowym samochodem, że takich samochodów tu trafi więcej, że im spełnią się wszystkie marzenia i że ich tutaj mieszkańcy będą szanowali, bo myślę, że to jest bardzo ważne dla właśnie dla strażaków ochotników, bo to jest sens i cała satysfakcja ich działalności. Także życzę im spełnienia wszystkich strażackich marzeń, e, wszelkiej pomyślności i satysfakcji z tej trudnej, ale jakże pięknej społecznej służby w szeregach Związku Ochotniczych Straży Pożarnych.
No, no dzisiaj w Czernej, wyjątkowym dniu w historii Polski, piętnastego sierpnia, w rocznicę Bitwy Warszawskiej, byliśmy świadkami oddania do użytku dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Czernej nowego samochodu strażackiego. To jeden z pierwszych samochodów strażackich, który w tym roku Związek Ochotniczych Straży Pożarnych dofinansowuje. Łącznie planujemy w tym roku zakup około trzydziestu takich samochodów dla Ochotniczych Straży Pożarnych na terenie całego naszego województwa. Chciałem tylko przypomnieć, że w województwie małopolskim mamy tysiąc trzysta pięćdziesiąt jednostek Straży Pożarnej ochotniczych, z tym, że około czterystu pięćdziesięciu jest włączonych do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego, tak jak tutaj jednostka w Czernej. Są to jednostki istotne z punktu widzenia zwłaszcza mobilności, gdzie strażacy muszą mieć całkowicie już profesjonalne wyszkolenie, jak i profesjonalny sprzęt.
Dzień szczególny. Dzień szczególny dlatego, że To święto kościelne. To jedno z największych świąt, świąt kościelnych, uroczystość w niebo wzięcia Najświętszej Marii Panny, ale też jedno z największych świąt Rzeczypospolitej, bo to chwała oręża polskiego, wojna polsko-rosyjska, polsko-bolszewicka, Bitwa Warszawska, cud nad Wisłą, a jeszcze inaczej to jedna z kilkunastu najważniejszych bitew w historii świata, która w sposób olbrzymi wywarła piętno na losach świata po pierwszej wojnie światowej. Generał, generał Rozwadowski, Haller na czele polskiego wojska zadali decydujący cios sile bolszewickiej, która nie tylko zagrażała już w sposób realny Polsce, ale całej Europie. Dzisiaj te rocznicowe, te, te świąteczne e, okoliczności są okazją do tego, aby poświęcić nowy samochód dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Czernej, prężnie zarządzanej przez pana prezesa Łukasza Smułkę. Dlaczego to odniesienia historyczne? Bo to dzisiaj również pobrzmiewa gdzieś w tle widmo konfliktu, na razie lokalnego, konfliktu zbrojnego. I e, trudno oprzeć się refleksji, że dzisiaj, kiedy u bram Rzeczypospolitej tworzy się realne zagrożenie zarzewie wojenne, trudno oprzeć się wrażeniu, że dzisiaj właśnie, o paradoksie, Ochotnicza Straż Pożarna jest jedną z sił, której możemy ufać, której pokładamy nadzieję, że w razie zagrożenia przyjdą nam z pomocą. W razie zagrożenia, realnego zagrożenia, czy wynikającego z warunków atmosferycznych, czy kataklizm przyrodniczy, czy każde inne zagrożenie, kto nam przychodzi z pomocą? Właśnie te sześćset tysięcy strażaków, ponad sześćset tysięcy strażaków, które są w stanie być postawione w gotowość bojową w przeciągu kilkunastu, dwudziestu może maksymalnie minut na terenie całego kraju. To właśnie reprezentanci tego olbrzymiego ruchu dzisiaj świętują w Czernej, otrzymali samochód.
Dzisiejszy dzień to duży sukces dla samorządu gminy Krzeszowice, bowiem pozyskaliśmy nowy średni wóz strażacki i dzięki temu akcje ratowniczo-gaśnicze na terenie gminy Krzeszowice będą prowadzone jeszcze lepiej, sprawniej, z zachowaniem bezpieczeństwa naszych strażaków. Dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tego dużego sukcesu.
No cieszę się, że dzisiaj mogę uczestniczyć w kolejnym przekazaniu samochodu pożarniczego na terenie województwa małopolskiego. Jest to efekt starań wielu ludzi i cieszyć się wypada, że kolejny samochód trafia do Ochotniczych Straży Pożarnych. W tym roku liczymy, że w województwie małopolskim takich samochodów podobnego typu będzie przekazanych do O S P około dwudziestu sześciu. Jest to element takiego dodatkowego wyposażenia i lepszego wyposażenia dla ochotników.
Dzisiaj trzeba powiedzieć tak, że to się strażakom należy. Strażacy to godnie wykorzystają w, w dobry sposób. I warto też zadać jedno pytanie, co by było, gdyby nie było strażaków, szczególnie w tych sytuacjach, kiedy dzisiaj tyle nawałnic, tyle różnych kataklizm dzieje się w naszym regionie. Kto by pomagał ludziom?
Szanowni Państwo, znajduje się w samochodzie Iveco EuroCargo, w kabinie dokładnie. W środku mamy moduł sterowniczy, radiostację, która służy do połączenia się ze stanowiskiem kierowania, kierowania Komendy Miejskiej, sześć latarek nowoczesnych diodowych i radiostacje nasobne dla każdego strażaka ratownika. W tylnej części pojazdu mamy miejsce na załogę czteroosobową. Strażak ratownik, który jest w samochodzie, używa aparatów, którą, który, które chronią drogi oddechowe. Mamy cztery aparaty. Każdy aparat wyposażony jest w czujnik bezruchu w czasie utraty przytomności, zatrzymania się danego ratownika bądź jakiegoś wypadku. Sygnalizator bezruchu włącza się i bardzo głośno piszczy. W dalszej części samochodu mamy rozdzielacz do rozdzielania, gaśnicę do, używane do wypadku, stojak hydrantowy do hydrantów podziemnych. W kolejnej szufladzie mamy tak zwany kącik sanitarny do umycia rąk, środek dezynfekujący. W tylnej części samochodu znajduje się autopompa z nasadą do tankowania na węża W siedemdziesiąt pięć oraz W sto dziesięć. Również w tej części mamy szuflady na węże pneumatyczne, reduktory, sterowniki pneumatyczne. Tam będą w przyszłości zamontowane poduszki ciśnieniowe. Na dachu samochodu zamontowane jest działko, hydro-, działko wodne, drabina pożarnicza oraz dodatkowo sprzęt burzący. Po prawej stronie samochodu znajdują się agregat ciśnieniowy, tak zwane szybkie natarcie, łącznie z wężami, zbiornik na sorbent, ledy sygnalizujące w czasie wypadku, pompa szlamowa, młot wyburzeniowy typu Makita, szelki ratownicze, taśma podświetlana, lizaki używane w czasie wypadków. W kolejnej szufladzie mamy również oznakowanie miejsca zdarzenia, pachołki, ledy świetlne, flary. Agregat znajduje się po, również po prawej stronie. Proszę naczelnika o podniesienie agregatu. Również samochód wyposażony jest w dwie wkrętarki używane w czasie rozmontowywania blachy, poszycia dachów blaszanych.
Chciałem tu zaprezentować kabinę, co się znajduje. W tej kabinie na to mamy sześć latarek osobistych do każdego strażaka. Każdy indywidualnie ma radiostację nasobną. Znajduje się radiostacja stacjonarna.
Tutaj na pulpicie przednim. Natomiast cały sterowniczy pulpit tutaj mamy, który można sterować z środka, jak i kierowca ma sterowanie przełącza na tył samochodu, sterowanie motopompy i wszelkich innych. Tak samo mamy sterowanie sygnałów świetlnych, dźwiękowych. To wszystko jest tutaj na pulpicie zamontowane. O, to jest taki mały joystick, się wszystkim steruje tutaj. No cóż więcej, no. Kabina już jest nowoczesna, to ma, nie mamy porównania do samochodu wcześniejszego, stara po prostu.
Iveco O S P! My strażacy wiemy, jak Iveco na nas działa. Wiemy, jak odpalić bestię, gdy akuś nawala. To jest ta strażacka krew, to jest ten syrenny niech. My strażacy wiemy, jak Iveco na nas działa. Wiemy, jak do niego wejść, żeby nie pospadać. To jest ta płonąca krew, to jest ten wyjazdu set. Mamy to, czego nie ma nikt inny. Cenimy Iveco naturalny kształt. Wyjazdy lepsze niż whisky i dżiny. Najlepsze w nim, cokolwiek byś chciał. My na jego skręcie chowani i gotowi do boju jak zwierz. Nie ma lepszej od naszej armaty. Ten, kto widział i próbował, ten wie. My strażacy wiemy, jak Iveco na nas działa. Wiemy, jak odpalić bestię, gdy akuś nawala. To jest ta strażacka krew, to jest ta... Idzie. My strażacy wiemy, jak nasze na... Żeby nie pospadać, to jest ta płonąca krew, to jest ten To ekipa, której nie ma nikt inny. Wołają nas z wielu miasta stron. Tu dobrzy chłopcy i dobre dziewczyny. Wyciągniemy pomocną dłoń. A nasi strażacy nie mają kompleksów, bo nie mają powodów ich mieć. A w naszych zwrotkach nie ma podtekstów. Jak nie wierzysz, na jednostkę wejdź. My strażacy wiemy, jak Iveco na nas działa. Wiemy, jak odpalić bestię, gdy akuś nawala. To jest ta strażacka krew, to jest ten syrenny dźwięk. My strażacy wiemy, jak Iveco na nas działa. Wiemy, jak do niego wejść, żeby nie pospadać. To jest ta płonąca krew, to jest ten wyjazdu zew. My wiemy jak Iveco smak. My wiemy jak Iveco smak.
A przez Syna Twego mękę ulżyj ludzkiej doli złej. Każdą życia skróć udrękę, Boże wielki, zlituj się. Każdą życia skróć udrękę, Boże wielki, zlituj się.